Przynieśliśmy weseli, byście nas przyjęli. Hej, kolenda, kolenda.
Musimy dobrą nowinę przekazać na cały, cały świat.
Nie martw się, damy radę.
Ale jak?
Trzej królowie do nas zmierzają. Patrz, już ich widać. Witamy was, królowie wielcy monarchowie.
Witamy. A wasza wysokość czemu ma takie wielkie uszy? Pewnie po to, żeby lepiej mi słyszeć. A ogon? Pewnie po to, żeby...
To jest strój od magicznego krawca.